Pewnie jesteś zaskoczony, że mnie tu teraz widzisz. Zadaj więc sobie pytanie, czy wszystko wiesz o tej szkole? Już niedługo to wszystko się skończy. Obyś miał rację. Chciałbym, abyś pamiętał, że wolna Polska to twój dom. Dbaj o ten kraj, doceń to, co masz.
Anglia i Francja obiecują nam pomóc. Jesteśmy uratowani! Hurra!
Halo, halo? Czy nas słyszycie? To nasz ostatni komunikat. Dziś oddziały niemieckie wkroczyły do Warszawy. Braterskie pozdrowienie przesyłamy żołnierzom polskim walczącym na Helu i wszystkim walczącym gdziekolwiek się jeszcze znajdują. Jeszcze Polska nie zginęła! Niech żyje Polska!
Miałem niewiele więcej lat niż ty teraz, gdy walczyłem o ten kraj dla ciebie. Trzymaj się.